W tym materiale opowiem Ci o nowych narzędziach sztucznej inteligencji, które wyszły w tym miesiącu. Są to narzędzia open source i możemy je bezpośrednio wykorzystać, instalując lokalnie, czy też właśnie posiłkując się serwisami czy miejscem na Hugging Space. Wcześniej mówiłem Ci o Tencent A R C, który pozwala na tworzenie naprawdę dobrych modeli. Pokazywałem Ci możliwości from text to three D model, czy na przykład from image two D to model three D, czyli ze zdjęcia dwa D do modelu trzy D. Tutaj mieliśmy oczywiście collaboration czy demo na Hugging Face. No i to również Ci pokazałem tak, że mogliśmy to użyć na przykład w ComfyUI, czyli z tą nakładką. No dobrze, Stability A I zapewne jest Ci już znane. Posiadają wiele modeli, w tym text to text, text to image, czy na przykład text to music, czy text to S F X do dźwięków. I także powstał tutaj Stable Fast three D Model. I jak sami tutaj widzimy, jest również możliwość skorzystania z tego modelu na Hugging Face. No i wchodząc na taki model Hugging Face, tutaj mamy oczywiście możliwość instalacji tego, przeczytania opisu. Tutaj mamy też odnośnik na przykład do możliwości, repozytorium czy samego dokumentu. Zawsze mamy coś takiego jak Space Using. No i wykorzystując taki space, ja w tym momencie no będę mógł z niego tutaj skorzystać. I tutaj widzimy, ma sto pięćdziesiąt dwie gwiazdki, jest to dosyć nowe narzędzie. Musimy chwilę tutaj poczekać. I stąd mam if the image already has an alpha channel, you can skip the background removal step. Czyli tutaj jeśli mamy zdjęcie, które nie ma tła, jest po prostu samym tutaj modelem, no będziemy mogli pominąć ten krok. Na dole mamy załadowane przykłady. Jest to bardzo szybkie generowanie zdjęć. Ja naprawdę jestem w szoku, bo korzystając z wcześniejszych modeli, na przykład właśnie przez Instant Mesh, chociaż Instant Mesh był dosyć już szybszy, to na przykład z Dream Gaussian, no tam to potrafiło trochę trwać. I w tym momencie ja mogę skorzystać z tego oto modelu. Widzimy, że ja go dodałem tutaj. Możemy ustawić również sobie tutaj ratio. Jak na sam początek już dodaliśmy, nie ma tu usuniętego tła, moglibyśmy usunąć to tło, wykorzystując ten program, czy posiłkując się choćby Photoshopem, tam gdzie moglibyśmy usunąć takie tło. No i tutaj już mamy usunięte tło od razu, de facto możemy też użyć tego narzędzia do usuwania tła. I teraz w tym momencie klikamy Run. Jest procesowanie jeden i jedna dziesiętna sekundy i zaraz będzie tutaj dostępny model trzy D. U mnie działa to troszeczkę wolniej, ale nie z powodu samego narzędzia, a tutaj problemów z łączem, ale zaraz tutaj będzie to gotowe. I też widzimy, że tutaj mamy możliwość ustawienia H D R Arm, czyli Environment Map to Light the three D Model. To jest niesamowite, bo nie tylko mamy model, który został wygenerowany bardzo tutaj realistycznie, ale też możemy dodać na przykład oświetlenie.
I nakładając taki postproces również będziemy mogli się tym posiłkować. Obecnie mamy tak naprawdę kilka takich modelów. Tutaj mam oświetlenie na przykład z pokojem. Jeśli chcemy, żeby to był na przykład las deszczowy, żeby była nałożona taka poświata tekstur nawigująca, że jest właśnie tutaj deszcz, no to też stąd mamy taki efekt. Myślę, że warto wykorzystać kilka przykładów. Te przykłady właśnie pokazują nam, mamy tutaj preview. Nie jest to załadowane od razu, ale zaraz tutaj zobaczysz dokładny efekt właśnie z wykorzystaniem tego. No mamy drzewo tutaj w tym momencie, wygląda ono tak. I też jeśli usunę ten postproces, działa to nieco inaczej. Jeśli nałożę ten, zaraz zobaczysz efekt końcowy. Jest on zdecydowanie jaśniejszy. No jeśli wezmę Abandoned Tile Room, zobaczymy też inną wersję oświetlenia. Jest teraz bardziej oświetlone. Myślę, że też warto zapoznać się z innymi modelami. To zdjęcie jest dosyć realistyczne. Sprawdźmy, jak sobie poradzić z bardziej skomplikowanym modelem. Nie ze zwykłym modelem dwa D, ale tutaj właśnie trzy D. No i ten efekt jest naprawdę niezły. Myślę, że można go już użyć do mobilnych gier, czy do gier low poly. Niesamowite. No i wiadomo, taki model może być również pobrany, a następnie utworzony bądź dodany choćby do naszego silnika Unreal Engine. Jest to format G L B, no ale pamiętaj, że również możesz to konwertować czy importować z wykorzystaniem specjalnych aplikacji, czy na przykład Autodesk trzy D S Max, czy z pluginami na przykład do Blendera. Innym narzędziem, o którym chciałbym Ci powiedzieć, jest um, Edify trzy D. Jest on dostępny bezpośrednio z panelu Nvidia. No i tutaj mamy dwie wersje, Text to trzy D i Image to trzy D. No Stable Fast trzy D Reconstruction, no to on głównie posiłkuje się po prostu zdjęciem dwa D. Tutaj mamy możliwość również promptów. I ja mogę wybrać jedne z przykładowych zdjęć, tak jak tutaj widzimy to krzesło, jednak co mogę również zrobić, to wykorzystać parę innych, jak na przykład, i więc mógłbym tu wykorzystać coś innego. Mamy tutaj przykład, element losowości, czy ustawienie tak naprawdę poligonów. Widzimy, że ta zmienna coraz częściej się pojawia i za jakiś czas myślę, że będziemy mogli generować modele trzy D z dużą ilością poligonów. Jeśli tutaj mam Cowboy Hat with a Sheriff Badge, ja zrobię tutaj na przykład a simple horse with medieval armor i klikamy Generate Preview. Jak widzimy na sam początek, tutaj mamy możliwość pięćdziesięciu. Z tego co wiem, to odnawia się to co jakiś interwał czasowy i tutaj mamy Generating. Też jest dosyć szybkie i zaraz zobaczysz właśnie możliwość generowania z wykorzystaniem promptów.
Jest wygenerowany preview. Musimy chwilę poczekać. Czasem mamy również możliwość tutaj wybrania kilku wariantów. No i gdy mamy już preview, to potem możemy właśnie wybrać ten wariant. No i następny etap będzie już tutaj polegał na odtworzeniu modelu trzy D. Tutaj mamy przycisk Generate trzy D. Jeśli nie ma tutaj, czasem się pojawia, miałem tak kilka razy, klikamy Generate trzy D, no i musimy wtedy chwilę poczekać. W międzyczasie chciałem Ci powiedzieć, jak możemy monetyzować modele trzy D, czy oferować swoje usługi tworzenia modeli trzy D z wykorzystaniem A I. Zacznę od Sketchfab. Sketchfab to platforma pozwalająca na sprzedaż i zakup modeli trzy D. Umożliwia także prezentowanie modeli w przeglądarce internetowej. Właśnie z takim oto interaktywnym podglądem. Wygląda on niesamowicie. Kolejny mamy TurboSquid. Jest to jeden z największych rynków dla modeli trzy D. Oferuje szeroki wybór modeli trzy D do różnych zastosowań. Od gier komputerowych po same filmy. C G Trader to marketplace oferujący sprzedaż modeli trzy D, a także możliwość zatrudnienia projektantów do tworzenia niestandardowych treści, tak jak mamy tutaj Freelance on C G Trader. Tutaj z kolei mamy Shapeways. Jest to serwis umożliwiający sprzedaż modeli trzy D do druku trzy D. Twórcy mogą sprzedawać swoje projekty bezpośrednio klientom, którzy mogą je następnie wykorzystywać. trzy D Export to platforma oferująca sprzedaż modeli trzy D, tekstur, pluginów oraz samych narzędzi. Tutaj widzimy przykładowe modele. Jest to bardzo popularne wśród twórców gier oraz animacji, czy też projektów związanych z kinematografią. Ostatni to CubeBrush. Jest to taki marketplace dla samych artystów, oferujący sprzedaż modeli trzy D tekstur i zasobów cyfrowych. No i posiada także sekcję kursów edukacyjnych powiązanych właśnie z tym. A jeśli chodzi o same serwisy, no myślę, że nie sposób nie wspomnieć tutaj o Fiverr. Przechodząc do zakładki Graphic Design, tutaj mamy trzy D Design i mamy tu właśnie projekty architektoniczne, tworzenie właśnie tutaj na przykład fashion, tak, ubrania, moda, drukowane tutaj postacie, landscape czy game art, jak ja tutaj załadowałem. Mamy właśnie stworzone modele trzy D. No i widzimy też, jak ceny tutaj oscylują oraz jak nasycony jest ten rynek. Na przykład przy tworzeniu gier no mamy ponad siedem tysięcy sześćset ofert. Jeśli sprawdzimy inne kategorie, myślę, że nie będzie to tak aż nasycone. Przy na przykład kolejnym modeling to jest dwadzieścia osiem tysięcy, no projekty architektoniczne są o wiele bardziej. Tutaj jeszcze bardziej, tutaj mamy zwykłe modele, czyli nie stworzone do gier. W sumie gry to taka nisza, ale drukowanie już mniej, a modelowanie i same renderowanie jeszcze mniej, więc tak możemy to wykorzystać. Myślę, że Upwork jest również ważnym miejscem, bo możemy znaleźć tutaj specjalistę do tworzenia modeli trzy na zamówienie, no i umożliwia to tworzenie ofert projektowych i współpracę z klientami na całym świecie. Tak samo przy freelancer kropka com. Jest to serwis umożliwiający zlecanie projektów związanych właśnie z modelowaniem trzy D. I tutaj również istnieje możliwość tak naprawdę na konkursy projektowe, czyli osoba zleca taki konkurs, a potem wybiera tą pracę, która jest najlepsza.
TopTal to platforma łącząca firmy z najlepszymi freelancerami na rynku, w tym specjalistami od modelowania trzy D. Serwis oferuje wyselekcjonowaną bazę talentów. No i tutaj jest dosyć skomplikowany proces dołączenia. Widzimy firmy Apple, SpaceX, Facebook, Cornell University. No i tutaj, żeby przejść i oferować nasze usługi, no myślę, że musimy pokazać jakieś skill i obecna technologia związana z modelowaniem właśnie, z wykorzystaniem sztucznej inteligencji jeszcze na to nie pozwala. Też mamy People Per Hour. Jest to marketplace dla freelancerów, gdzie można oferować swoje usługi modelowania trzy D. No i tutaj właśnie przy designie mamy trzy D design i możemy sobie właśnie sprawdzić te wszystkie serwisy. Dodatkowo możemy również oferować kursy, tak, na platformach takich jak Udemy czy Skillshare, tak aby nauczyć innych modelowania trzy D, czy współpracować z firmami z branży gier komputerowych, architektonicznej czy filmowej, które często potrzebują dosyć niestandardowych modeli trzy D. Tworzenie i sprzedaż modeli na zasadzie licencji, gdzie klienci płacą za prawo do używania w swoich projektach, również może być kolejnym sposobem. No i korzystając z tego wszystkiego, możemy osiągać zarówno dochody pasywne ze sprzedaży modeli, jak i aktywne poprzez świadczenie usług na zamówienie. No i teraz mamy już to wygenerowane, możemy pobrać to w formacie U S D Z czy G L B i mamy taki oto koń do gier R T S czy gier mobilnych. Naprawdę nie jest to złe. No i wiadomo, że zwiększając facescan będzie to trwać dłużej i coraz bardziej zauważam, że te modele wyglądają realistyczniej. Myślę, że to tylko kwestia kilkunastu miesięcy, zanim te modele będą już takie game ready. Być może nawet za jakiś interwał czasowy będą one już triple A, gotowe do użycia już w takich wysokobudżetowych projektach filmowych bądź też gier triple A.
A jeśli jesteś zainteresowany nowymi sposobami zarabiania przez internet z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, koniecznie sprawdź mój kurs, w którym znajdziesz ponad dwieście odcinków i szesnaście godzin materiałów omawiających praktyczne metody zarabiania online.